Witam, Max Love. O sun jodze będzie. Polska, znaczy to nie jest Polska. Widać, że to nie jest polska taksówka. To jest ekwadorska taksówka. Yy, a to jest w ogóle El Hatillo. To jest taki country club w Vilcabambie. Tu jest restauracja włoska z najlepszą pizzą. Tu jest jakiś dom. A tutaj to, co widać, to jest Vilcabamba. Gringo Bamba. Małe miasteczko, ciągle rozbudowujące się. Tam są góry. Generalnie wszędzie są góry, no bo jesteśmy w dolinie. Anteny komórkowe, różne rzeczy. Prądy i tak dalej, skały. I tutaj klimat jest taki, że teraz tak w tym momencie to się wszystko zmienia w jakiś tam sposób. Że rano jest wiosna, później jest lato, takie gorące lato, mega, to takiego nawet jeden dzień taki się nie trafia w Polsce lata. I później jeśli pada po południu, tak jak teraz, to robi się jakaś tam jesień. Tylko że ta jesień jakoś najmniej wszystkim odpowiada generalnie, może rośliny się cieszą. Więc jest taki klimat polski z pominięciem zimy. Każdego dnia można mieć trzy pory roku. Usiąść przy szybie, w swetrze, bo domy nie mają ogrzewania, wtedy jest zimno w niektórych. W swetrze ze szklanką kakao, kawy czy czego tamkolwiek się chce. I patrzeć na lecące krople deszczu po szybie. I Polska ma idealne warunki do sun jogi, to chciałem powiedzieć. Do zaczynania sun jogi Polska ma idealne warunki z miejsc, w których byłem. W każdym miejscu można yy, zacząć sobie sun jogę. Tylko żeby to było takie równomierne, to Polska jest do tego idealna. Długie wschody, długie zachody, powoli zmieniające się światło. I też nawet yy, yy, no, no zimą, jak jest słońce, to ono się wydaje mocne tylko dlatego, że wcześniej nie było długo słońca na przykład. Ale nad morzem jest inaczej.
Do sun jogi najlepiej być uziemionym. Nie w klatkach, tylko po prostu sobie stanąć. Być uziemiony. Tam można sobie też wyobrażać, tylko yy, jednak <laughs> nie trzeba wtedy napinać umysłu. Ciepła droga. Yy, uziemienie jest bardzo ważne w sun jodze. Jest bardzo ważne. Ponieważ jesteśmy takim przelotem energetycznym. Energia w nas wchodzi, schodzi nogami, a druga nogami i po prostu wytwarza się. Tak symbolicznie oczywiście, to mapa, to nie teren, pomimo że mówimy o ciele. No tak jest, ale tak nie jest, jednak tak to działa. Uziemienie. I o to chodzi. Uziemienie jest bardzo ważne w sun jodze. W następnym odcinku będą następne wskazówki. Vilcabamba, Ekwador, Max Love, czyli Mariusz Maksymilian Jasionowski. I to było na tyle. I love you.